Dzień dobry. Także witam Cię w 30. odcinku vloga. Oznacza to mniej więcej tyle, że dzisiaj mija pierwszy poziom z trzech poziomów mojego celu, czyli daily vloga przez 365 dni. A dzisiaj jaki plan? Przede wszystkim napisanie dwóch maili, głównego i z pomysłem na biznes. Do tego dojdzie zrobienie, a bardziej zaplanowanie trzech postów na Instagram. Zrobienie podsumowania z zeszłego tygodnia i wrzucenie tego na mojego bloga. Poza tym będę też leciał z promocją, marketingiem, coś takiego, bardziej wrzucaniem edukacyjnych postów na LinkedInie i na grupach na Facebooku, aby zebrać taki ruch organiczny, można by rzec, i później do osób, które reagowały, komentowały, pisać w wiadomości prywatnej i pytać się, czy mają jakiś biznes, czy chcą otworzyć biznes. Robię właśnie maila głównego i pokażę Ci, jak wygląda taki proces stworzenia maila. Także ja pracuję w ten sposób. W Notionie mam szkielet maila premium i są tu informacje ze świata, business tip, czyli biznesowa wskazówka, wskazówka marketingowa, przydatne narzędzia i co rekomenduję. I teraz ważne są tutaj te emotki. Wcześniej miałem jeszcze emotkę taką, że coś jest niezrobione. Teraz już z tego nie korzystam, bo zabierało to po prostu inaczej, dekoncentrowało, tak mogę to nazwać. I jeżeli jest obok emotka zielona, no to znaczy, że dany temat został już zrobiony, tak jak na przykład tutaj temat o marketingu. Opisywałem 7 takich wskazówek odnośnie tytułu maila, które można wykorzystać i szczerze nie jest to nawet tylko o tytule, a po prostu o całym mailingu, jaki jest wykorzystywany na przykład przed świętami i podczas świąt i też, co istotne, po świętach, bo dużo osób robi zakupy także po samych świętach. Dalej mamy też przydatne narzędzia. Bardzo fajne narzędzie jest to ShareLink Generator. Wstawię Ci link pod tym Nagraniem. I działa to mniej więcej w ten sposób, że możemy stworzyć jakąś wiadomość, która zostanie później zmieniona w link i następnie, jeżeli w ten link klikniemy, to przeniesie nas na przykład na Twittera i na Twitterze będzie dokładnie ta wiadomość, którą napisaliśmy. W momencie, gdy mamy napisaną już jakąś wiadomość, klikamy Create Link i mamy tutaj albo link w stylu HTML, który możemy dodać, nie wiem, na stronę, bądź do mailingu, albo po prostu link, który możemy skopiować. Ja to od razu wkleję w przeglądarkę i mamy wklejony link. Klikamy Enter i przeniesie nas na naszego Twittera i od razu będziemy mieli gotową wiadomość, którą wystarczy tylko udostępnić i wszystko będzie upublicznione. Jest to bardzo przydatne narzędzie, jeżeli robimy mailing, bo możemy w łatwy sposób wstawić link do naszej strony w mailu. Powiedzmy pod koniec maila gdzieś tam będzie informacja, że jeżeli podoba Ci się to, co robię, to kliknij w ten przycisk i udostępnij wiadomość na swoim Twitterze na przykład. Albo możesz napisać, że na Twitterze, Facebooku, Instagramie. I jeszcze co oznacza ten żółty znak, taki wykrzyknik. Głównie chodzi o to, że mam tutaj jedno polecenie, a z reguły daję właśnie dwa polecenia. Jeżeli znajdę coś bardzo fajnego, to dodam jeszcze trzecie. I ten żółty znak oznacza, że coś jest w trakcie, ale nie jest jeszcze skończone. Tak jak tutaj mamy właśnie jedno polecenie zamiast dwóch, bądź jeżeli w informacjach mamy tylko trzy podane linki, a nie całe, można powiedzieć, opisy danej informacji.
Jestem właśnie po napisaniu podsumowania tego tygodnia i już chciałem podsumowanie wrzucać na swojego bloga sozoniuk.pl. Niestety sama strona działa, jakby można wejść na bloga i przeczytać, jakby no, po prostu działa, tak? Ale w momencie, gdy chcę się zalogować jako administrator, nie mam takiej możliwości, bo pokazuje mi błąd serwera, a dokładniej błąd HTTP 500, coś takiego.
Jak wyczytałem, jest to bardzo ogólny błąd. Nie jest to błąd w stylu 404, gdzie wiadomo, o co chodzi, a błąd 500 jest to ogólny błąd w momencie, gdy serwer nie wie dokładnie, o co chodzi. Może to być błąd z serwerem htaccess, a dokładniej z plikiem htaccess albo z jakimkolwiek skryptem i często trzeba dogłębnie analizować i zobaczyć, co się dzieje, jak to rozwiązać. Mam nadzieję, że albo błąd przejdzie sam i że jest to spowodowane winą serwera, a nie plików, bo ostatnie, co mam ochotę robić, to szukać rozwiązania i grzebać we wszystkich plikach tego bloga i szukać rozwiązania. I tak, mam nadzieję, że przejdzie. Teraz jeszcze szybko popatrzę, poszukam, co da się zrobić. I jeżeli nic z takich łatwych rzeczy nie pomoże, to poczekam do jutra i jutro po prostu wrzucę te podsumowanie na bloga. Także jestem po naprawie strony, naprawie bloga. Napisałem na pomoc techniczną Cyberfolksa i uprzejmy pan powiedział, że strona jest zawirusowana i wrzucił jakby skanowanie, ale skanowanie miało trwać godzinę czasu minimum i zapytał się, kiedy ostatni raz się logowałem. To powiedziałem, że tydzień temu i że nic przez ten tydzień czasu nie robiłem tak naprawdę. To powiedział, że można sprzed tygodnia w kopię, jakby kopię zapasową wgrać i może wtedy będzie działać. No i uprzejmy pan wgrał kopię z soboty i wszystko teraz działa.
Także mamy już zrobionego maila. Dokładniej wygląda w ten sposób. Czym taki zrobiony mail, gotowy mail się prezentuje, w sensie jak wygląda? Ano tak, że dużo rzeczy jest na zielono, a tu jest na zielono. Na żółto jest tylko ostatnie rekomendacje, bo nie chcę jakby też na siłę szukać rekomendacji i po prostu jeżeli jutro albo pojutrze coś ciekawego znajdę, to wrzucę do tego maila. Poza tym mamy zrobioną część bardzo długą. O dziwo bardzo duża jest część biznesowa, co mnie pozytywnie zaskoczyło. I duża część jest też marketingowa, także będzie to tak zwany bardzo mięsisty mail, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. I co jeszcze mam jutro do zrobienia?
Mail biznesowy z pomysłem na biznes oraz trzy posty na Instagrama muszę zrobić w Canvie i też jutro przy okazji sobie zrobię ten szablon opisu, bo teraz to tak w sumie piszę cokolwiek, a jak prowadziłem inny profil na Instagramie, to zawsze miałem ustalony szablon, czyli do początku opis, później zaobserwuj, później hasztagi i wyglądało to przynajmniej jakkolwiek estetycznie, a teraz jest tak chaotycznie i średnio mi się to podoba. Mała praca, a cieszy. I jutro, jeżeli zrobię maila biznesowego i te posty na Instagramie, to będę mógł zacząć w 100% przez cały tydzień skupiać się tylko i wyłącznie na pozyskiwaniu pierwszego, a potem kolejnych czytelników. Także na dzisiaj to tyle i do zobaczenia w jutrzejszym vlogu. I to nie byle jakim, bo 30. Dzisiaj jest 30. Jutro będę świętował pierwszy poziom swojego wyzwania. Także do jutra. Cześć.